Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Zapraszamy wszyscy na dzisiejsze spotkanie. Alleluja, Bóg jest dobry. Bóg jest dobry, Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały. Boże, dziękuję, jesteś dobry, jesteś wspaniały, kochamy Ciebie i błogosławimy Twojego imię. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Bóg jest dobry. Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały, kochamy Jezusa i błogosławimy Jego imię. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Kochamy Ciebie, Tato, i błogosławimy Twojego imię. Dziękujemy, że jesteś dobry i wspaniały, kochamy Ciebie. Dzisiaj jest dobry dzień, jest wspaniały dzień. Wielki dzień dla nas, dzień, który czekaliśmy na niego. Dzisiaj mamy naszego konferencja. To jest takie wielkie, wielkie błogosławieństwo, że dzień przyjechał, dzień naszego konferencja. Jesteśmy bardzo gotowi. Halleluja. Jesteśmy bardzo gotowi, aby doświadczyć, co Bóg ma dla nas dzisiaj. I to jest bardzo dobre. Bardzo, bardzo, bardzo dobre. Jeżeli już rejestrowałeś na tą konferencję, patrz na twoje skrzynka mailowe. Będziesz mieć maila od nas. Maila, które potwierdza i daje ciebie link. To jest prywatny link, który jest tylko dla osoby, która rejestrowała. Jeżeli osoba nie rejestrowała, nie ma prawa do tego linku. Jest tylko dla ludzi, którzy rejestrowali, a te ludzie, którzy rejestrowali na konferencję, one mają link, a te link, który masz, prowadzi ciebie do miejsca, które tak, będziemy razem dzisiaj o godzinie 18. Nasze spotkanie nie będzie publiczne. Dla tych ludzi, którzy chcą przyjść do Gdyni, zapraszamy, ale dla tych ludzi, którzy chcą być online, za ten zapis był bardzo wymagany. I dziękujemy Bogu za każdą osobę, która pisała na tą konferencję. Dzisiaj spotykamy o godzinie Spotykamy dzisiaj o godzinie 18. Jak pisaliśmy na maila, robię wszystko, żeby był trochę wcześniej, bo nie wiesz, jaki będzie, może być, można mieć problemy, dołączyć, można mieć problemy, robić tę technika, ale jeżeli masz problemy z tej wszystkie techniki i przyjechał 10 minut wcześniej, ludzie będą pomagać ciebie i będziesz w stanie dołączyć bez problemu. To zachęcamy ludzi, aby każdy z nas dołączył bardzo wcześnie i to będzie bardzo wspaniałe. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Hallelujah, amen. A jeżeli jeszcze masz, możemy dać tą możliwość do tych ludzi, którzy nie rejestrowali. Można jeszcze używać ten link, idzie tam rejestrować, bądź jeden z tych ludzi, którzy będą na spotkanie dzisiaj. Ale proszę patrzeć na twojego maila. Jeżeli nie dostałeś maila, pisz do nas. Jeżeli jeszcze nie dostałeś maila od nas, można pisać do nas i będziemy robić wszystko, aby każda osoba była tam. Amen. Asia Kingle mówi: dzień dobry, dzień dobry Asia, błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Sandra mówi: witajcie kochani, witam, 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 błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Iza mówi: dzień dobry kochany, dzień dobry Iza, zapraszamy w imieniu Jezusa Chrystusa. Grzegorz mówi: dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. O, Asia mówi, że ja już mamy, ona dostała maila, to bardzo dobre, dziękuję, halleluja, to jest bardzo dobre, halleluja. I Aga mówi, Agnieszka Aga mówi: dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszyscy. Dzisiaj jest dobry dzień. Dzisiaj jest wspaniały dzień, który będziemy doświadczyć Bożej mocy. Ja jestem gotowy na rzeczy, które Bóg będzie robić specjalnie dla każdej osoby, które przyjdą, żeby doświadczyć mocy Jezusa Chrystusa. Jest namaszczenie, które jest dostępne z powodu spotkania, które mamy dzisiaj. A to spotkania przygotowaliśmy w modlitwa, to spotkania modlimy się do Pana Jezusa Chrystusa, aby przyjdzie i manifestować Jego mocy. Ten wieczór dzisiaj jest wieczór uwolnienia. I dajemy Panu Jezusa Chrystusa to spotkanie. I mogę zachęcać Ciebie teraz, że zapraszamy na modlitwa, modlimy się o to wydarzenie. Modlę się, aby Duch Święty dotykał ludzi. Modlę się, aby Duch Święty namaścił te miejsce ten wieczór. Ludzi, którzy będą oglądać online, ludzi, którzy będą na miejscu, że moc Ducha Świętego będzie dotykać ludzi. Wolność będzie manifestować. Ludzie będą wolni. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Hallelujah. Przyjdzie z wiara, miejcie oczekiwanie, wierzę w Pana Jezusa Chrystusa. Kochana, może być nie było w stanie przyjść do Gdyni, ale jesteście w twojego domu, będziecie dołączyć do nas, będziemy modlić się o tobie, będziemy widzieć ciebie, włączyć twojego wideo, będziemy modlić się do ciebie, a wiemy, że Duch Święty będzie dotykać ciebie.
Niektórzy ludzie boją się. O, jaki będzie? Czy będzie manifestacja? Czy będzie... Kochana, jeżeli jest manifestacja, Duch Święty uwalnia ludzi, a On uwalnia ludzi w różny sposób. O, jak to będzie? Jak będzie manifestować? Czy będzie? Czy będzie? Czy nie boję się? Nie boję się ufać Pana Jezusa Chrystusa. A jeżeli ja nie manifestuję, to znaczy nie jesteśmy wolni, każda osoba nie musi manifestować. Środa powiedziała do was, że my manifestujemy w różny sposób. Niektóre osoby nie muszą krzyczeć. Niektóre osoby nie muszą mieć tingling, czy gorąco, bo nie. Bogu dotyka każda osoba inaczej. A my wieczorem jesteśmy przygotowani, aby zobaczyć każdą osobę wolne i każda osoba doświadcza mocy Bożego. Kochana, można mówić, ja nie potrzebuję niczego, ja nie potrzebuję takiego rodzaju modlitwa. O, ja po co, to nie jest moje rzeczy. Ty potrzebujesz. Jeżeli myśli, <laughs> apostoł Paweł powiedział, osoba, która myśli, że on jest stoi dobry, on musi zobaczyć, że ta osoba nie wypadła. I wiele razy my myślimy, jesteśmy wolni, ale pycha kontroluje ciebie. Jesteśmy wolni, ale pożądliwość kontroluje ciebie. Jesteśmy wolni, ale kłamstwo, masz takie małe kłamstwo w twojego życia. Jesteśmy wolni, ale kochana, twojego życia nie pokaże wolności. Przyjdzie na to możliwość, którą możemy mieć. Dzisiaj jest pierwszy raz w roku, który robimy specjalne na nabożeństwo, aby to nabożeństwo było nabożeństwo o wolności. Uwalniamy ludzi od każdego rodzaju duchu, który jest przeciwko wola Jezusa Chrystusa. Całe ostatnie 6 miesięcy, może być całe życie, całe życie, które Bogu chce dla ciebie, obietnice Bożego w twojego życia. Nie widziałeś niczego. Nie spróbuję modlitwa, nie działa. Spróbuję różne rzeczy, nie działa. Może być modliłeś się o to chorobę, którą masz, nie dostałeś uwolnienia, nie dostałeś uzdrowienia. Dzisiaj jest ten moment. Dajemy te czasy na Boga i przyjdzie z oczekiwaniem. Boże, dziękuję, że ten wieczór będziesz robić wielkie, wielkie i wspaniałe rzeczy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Bóg jest dobry. Bóg jest wielki. Halleluja. Ja. Jesteśmy bardzo podekscytowani. Nie wiem dlaczego, ale ja wiem, że dzisiaj jest dobry dzień. <laughs> Boże, dziękuję, halleluja. Boże, dziękuję, halleluja. Kochani, mamy dobre sezony. Sezony, które nagrywamy naszego świadectwo. Każda osoba ma świadectwo. Każda osoba ma coś, które Bóg robił w jego życiu. Jeżeli masz świadectwo w twojego życia, masz coś, które Bóg robił, świadectwo, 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 świadectwo. Jeżeli masz świadectwo w twojego życia, które można udzielić z innymi ludźmi, zachęcam ciebie, aby dołączyć na to programie świadectwo, które mam. Przyjdzie nagrywać twojego świadectwo. Jeżeli nie jesteście w stanie przyjść do Gdyni, Możemy jeszcze organizować i samo można nagrywać w twojego domu. Ale jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo podekscytowani na taki rodzaj słowo, które ja słyszę od ludzi, jak Bóg zmienił życie dla ludzi. Specjalnie Bóg dotykał ludzi, zmienił ich życie. To jest takie mega błogosławieństwo. Co wszędzie, które jesteście, zachęca ciebie, aby otwierał twojego serca i bądź gotowy, przyjdzie i udzielić twojego świadectwa. Dziękuję bardzo te ludzie, którzy już nagrywali, to jest taki mega dobry. Nawet osobiste to jest taki wow moment. Pamiętamy momenty, które dawaliśmy naszego życia do Jezusowi. Jak wzrastaliśmy, jak poznaliśmy Jezusa, a jak Jezus działał w naszego życia dzisiaj. To jest takie mega, mega błogosławieństwo i wielkie rzeczy w naszego życia. Kochamy Jezusa, uwielbiamy Go i chwalimy Jego imię. I dziękuję Jezus dla każdego z nas. Halleluja. Bóg jest dobry. Kochani, będziemy czytać listę do Galacjan, 5, pierwszego wersetu. Dzisiaj, kiedy czytałem to fragmenty, było taki wow. <laughs> Nie wiem co, Wow, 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 wow. A to jest taki wielki, wielki rzeczy, które Bóg robi przez Słowo Bożego. Otwieramy Pismo Święte i Duch Święty zaczyna rozmawiać z nami. A kiedy On rozmawia z nami, On objawia do nas. Kiedy On rozmawia z nami, On pokaże nam różne rzeczy. To jest taki wielki, wielki, mega błogosławieństwo, które mamy w Chrystusie. A wczoraj mieliśmy tak słowo, które rozmawialiśmy i powiedziałem do was, że serca Ojca. Serca Ojca jest to serca, które jest pełno miłości. Serca Ojca, Ojciec słyszy ludzi, Ojciec opiekuje ludzi, Ojciec chce robić dobre rzeczy w życiu dla swoich dzieci. I mega, mega błogosławieństwo było takie rzeczy, które Bóg robi. Osobiście jesteśmy bardzo wdzięczni. Bycie ojcem dla moich dzieci zmieniło całkowicie mojego życia. To jest inny poziom, który jesteś jak ojciec i to jest taki nawet wolność. Dostaję wolność w twojego życia i masz odpowiedzialność. To jest takie mega, mega błogosławieństwo. Kiedy byłem mężem, myślałem, że to jest najlepsze. A jest najlepsze. Było bardzo, bardzo ekscytujące, bardzo, bardzo dobre. Ale bycie ojcem jest inne, coś innego, bardziej, bardziej, który dołączy ojca i męża. A teraz jest taki amen. A teraz Bóg nie zostawił tylko, żeby być mężem, czy być ojcem dzieci w domu, a też Bóg daje ciebie duchowe rodziny. Kiedy ja wiem, że jestem ojcem duchowego kogoś, ja czuję odpowiedzialność na modlitwę, modlę się o ta osoba. To jest takie, nie wiemy, no nie jesteśmy zmuszeni robić co, ale czuję, że to jest część mojego życia, modlę się o ta osoba. I to jest takie praca Ojca Duchowego. Dlaczego codziennie ja modlę się o was, codziennie ja modlę się o was, codziennie ja modlę się o każdy z was. I wiele razy Duch Święty objawia różne rzeczy o was, w jaki z powodu jesteśmy w Jego obietnicy i modlę się o was. Kochana, nie czeka, kilka z was oczeka, ja będę mama duchowa, ja będę ojciec duchowy. Jak ty możesz być ojcem i nigdy nie byłeś dziecko?
Jak ty możesz być tato i nikt nie byłeś synem? Jak ty możesz być mama duchowa, a nikt nie byłeś córką duchową? Każde rzeczy tutaj na ziemi w Królestwo Bożego mają swoje zasady, a są inne zasady i są potrzebne używać. Jeżeli nie używa, brakuje gdzieś w twojego życia. Są wiele z was, które cierpią w życiu i nie idzie na poziom, który powinna jechać, z powodu nie jesteście wolni. Jesteście niewolnikami z twojego picha, twoje ego, twoje niepokora i mówisz, ja nie potrzebuję ojca duchowego, ja nie potrzebuję pastora, ja nie potrzebuję mentora, ja nie potrzebuję męża Bożego w mojego życia. Jesteśmy samodzielni, robię wszystko samodzielnie, w Królestwo Bożego nie ma coś takiego. Kiedy patrzymy na Jezusa, On stał jako prawdziwy mentor Ojca Duchowego za Jego uczniów i On przygotował ich do wielkich działania. Kiedy patrzymy na życie apostoł Paweł, on robił tak samo. Kiedy idziemy do Starego Testamentu, Mojżeszowy był ojcem duchowego Jozuego i przygotował Jozuego na służbę. Kiedy patrzymy na Stary Testament, Eliasza i Elizeusz, one razem byli i Eliasza przygotował Elizeusz. I widzimy wiele, wiele historii w Biblii, które pokazuje nam takie władze, autorytety, które Bóg daje do ludzi. Oczywiście być ojcem duchowego to nie dekoracja, to jest duchowa odpowiedzialność. Żeby być ojcem duchowego, na pierwsze powinna być duchowy człowiek. Żeby być też syna, żeby być bądź duchowa osoba. Jeżeli jesteś córka duchowa, jeżeli syn duchowy, to znaczy jesteście duchowe osoby. A dlaczego te rzeczy nie są rzeczy dla ludzi, którzy nie są duchowi ludzi. Ale jest to wolność, której ja modlę się, aby ty przyjmował w Chrystusie. Bo jeżeli jesteś w miejscu, które mówi, o, ja nie potrzebuję pastora, ja nie potrzebuję kościoła, ja nie potrzebuję liderów mojego życia, ja dam radę sama. Nie ma. Nawet Jezus widział, że nie damy rady sam. I powiedział, ja wyślę pomocników waszego życia. Duch Święty. I Duch Święty manifestuje przez ludźmi. Boże, dziękuję za Twojego łaskę. Amen. Co modlę się o Tobie, jak dziecko Boże, aby otwierał to serca, ufasz Pana Jezusa Chrystusa i pozwoli, aby Ty był jak małe dziecko przez Boga i będziesz doświadczyć Jego błogosławieństwo. Amen. Apostoł Paweł teraz zaczyna rozmawiać z Kościołem Galacja. Kiedy on rozmawia z ludźmi z Galacji, apostoł Paweł mówi takie kluczowe rzeczy. Jeden z rzeczy, które apostoł Paweł mówi, jest: trwajcie więc w tej wolności. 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 Trwajcie, miejcie wytrwałości w wolności, które Bóg dawał do ciebie. Zobacz. My nie chcemy, aby co każde nabożeństwo, które mamy, było nabożeństwo wolności.
Nie chcemy, aby tak każde nabożeństwo było tylko jedna osoba, która potrzebuje wolności. Nie chcemy, aby nabożeństwo było tylko, o, nabożeństwo wolności, wolności, wolności. Oczywiście Bóg manifestuje Jego moc i uwalnia nam. Ale Słowo Bożego mówi, będziecie poznać prawdę i prawdę wyzwala, będzie daje was wolności. Słowo Bożego mówi, kiedy Jezus uwalnia ciebie, będziecie całkowicie wolna. A tutaj teraz jest to miejsce, które widzimy, że kiedy apostoł Paweł zaczyna rozmawiać, on mówi, trwajcie w tą wolności. Bądź wolny, zostawisz wolny i życie wolne i całe twojego życia bądź wolne, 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 wolne. Co my jeżeli przygotujemy konferencję wolności, nie robimy, aby co każdy weekend mieć konferencję wolności. My chcemy, aby ludzie, którzy są uwolnieni dzisiaj, które będą uwolnieni dzisiaj, aby te ludzie rozumiały, jak być wolny, jak trwać w wolności. Wiele ludzi, one przyjmowali wolności, ale wolności nie trwało nawet 5 minut. Wolności nie trwało 20 minut. Wolności nie trwało godzina. Wolności nie trwało jeden dzień. Wolności nie trwało tydzień. Co się dzieje? Dlaczego takie rzeczy mogą się stać? Pierwsze rzeczy jest pierwsze kluczowe jest szatan, jego wola jest, aby każda osoba żył w więzienia, jego więzienia. Szatan nie chce, aby nawet jeden osoba była wolna. To szatan walczy z ludźmi, aby ludzie nie byli wolni. Tak jest wola, tak jest walka szatana. On walczy, on walczy, on walczy, on walczy, on walczy, on walczy, a on nie chce, aby nawet jedna osoba była wolna. A dlatego jest jeden powód, że będziesz zobaczyć, modlimy się o tobie, dostałeś wolności, za 5 minut zaczyna myśleć tak samo jak osoba, która nie była niewolnikiem. Mówi, o, czy jesteśmy wolna? O, tak ja jestem, tak ja żyję, tak jest moje życie, o, cierpię, mamy trudności. Kochana, wstać i wierzyć w Pana Jezusa Chrystusa. Rozumiesz, że Jezus Chrystus jest dobry i wspaniały, kochający. Jeżeli On uwalnia ciebie, uwalnia ciebie z powodu On bardzo cię kocha. On cię kocha i On chce, aby ty był wolny. A Bóg nie daje ciebie kalendarza, że będziesz tylko wolna, wolna jeden dzień. On chce, aby ty było wolna i wolny na zawsze. Wolny na zawsze. Wolny na zawsze. Tak jest wola Jezusa Chrystusa. To Jezus patrzy na ciebie, On mówi, ja chcę zobaczyć ciebie wolny. Teraz, kochana, to jest takie życie i krok, który można zrobić w twojego życia. Jeżeli dzisiaj, jak dziecko Boże, decyduje przyjmować Boże wolności, przyjmować to wolności, i apostoł Paweł mówi, trwajcie więcej w tej wolności.
Trwajcie więcej w tej wolności. Trwajcie więcej w tej wolności. Życie w tej wolności. Trwajcie. Nie tylko, że ja trwam więcej, więcej trwać w tej wolności. Jeszcze raz żyję to wolności. Zaczynam myśleć jak osoba, która jest wolna. Reagować jak osoba, która jest wolna. Praktykować życie jak osoba, która jest wolna. Mówić jak osoba, która jest wolna. Myśleć jak osoba, która jest wolna. Chodzić jak osoba, która jest wolna. Bo jeżeli trwamy w wolności, widzimy Boże łaska, Boże miłość i Boże manifestacje. I Bóg chce, aby każdy z nas trwał w wolności. Czy jesteście gotowi trwać w wolności? Czy jesteście gotowi chodzić w wolności? Czy jesteście gotowi otwierać twojego serca i mówić do Pana Jezusa Chrystusa: Pan, ja chcę życie w wolności. Są ludzie, wspaniałe ludzie, które my znamy i kochamy, widzimy, ale nie są wolni. A te ludzie mają picha, mówi, ja jestem wolna, ja jestem wolna. Nie jesteście wolni, kochana. Potrzebuję pokutować, potrzebuję zmiana w twojego życia. Jezus chce, aby ty widział, co On robił dla ciebie i co On chce robić dla ciebie. Ja mówię do was z całej odwagą. Rzeczy, które słyszałem od Pana Jezusa Chrystusa, rzeczy, które Bóg uczył mnie. On chce, aby każda osoba był wolna. To znaczy, że wolności, uwolnienia jest chlebem dla dzieci. I tak samo jak my modlimy się, daj nam nasze codzienne chleby. Tak jest Bóg patrzy na ciebie. On chce dać ciebie chleby codziennie. Bóg chce, aby ty miał chleby codziennie. Bóg chce, aby ty miał uwolnienia w twojego życia i trwasz w to uwolnienia. A kiedy my trwamy w uwolnienia, doświadczymy takiej prawdziwej radości. Doświadczymy prawdziwej miłości. Doświadczymy Jego mocy jak nigdy wcześniej. Kochana, zachęcam was. Jeżeli Jezus uwalnia cię, będziesz całkowicie wolna. Nie chodzi tylko o modlitwę. Pierwsze, osoba, która idzie na uwolnienia, ta osoba musi mieć chęć. Ja chcę wolności. Ja potrzebuję wolności. Boże, uwalnia mnie dzisiaj. Uwalnia mnie. Uwolnienia jest taki pakiet. Jest taki paczka, wielki paczka. Kiedy my mówimy uwolnienia, kiedy osoba nie ma radości, czuje radości, to jest uwolnienia. Kiedy osoba nie była szczęśliwa, to jest radość przejdzie, to jest uwolnienia. Kiedy osoba była w głęboko depresja, kochana, demony nie muszą manifestować. A, nie!
Nie muszą manifestować w taki sposób. Jest moc Jezusa dotyka ciebie i ten smutek idzie. I są ludzie, którzy żyją we wstydu. Nawet nie mają powodu wstydzić się, ale szatan budował to. Są ludzie, którzy nie kochają samemu. Oni nie kochają, jak oni są. Oni nie kochają, jak oni mówią. Oni nie kochają, jak ich skóra wygląda. Oni nie kochają, jak Bóg tworzył ich. Kochana, potrzebuje wolności. Kiedy osoba przyjmuje wolność, ta osoba wraca do miejsca, które mówi: dziękuję Bogu za nosy, który dawał mnie. Dziękuję Boga, Boga, jak ja wyglądam. Boże, dziękuję, dziękuję. I zaczynamy dziękować Bogu. A Bogu chce, aby każdy z nam, aby każde dziecko Bożego, aby każda osoba, która słyszy mnie, wiedziała, że jest Jego wola, aby każdy był uwolniony. Z tego powodu ja wiem, że jest wola Bożego, żeby ja był wolny. Każdy mężczyzna przyjdzie w mojego życia i zostawia mnie. Każda kobieta, którą ja spotykam, nie mamy dobrej relacji. Boże, ja chcę wolności, a miejcie cele. Mówi do Pana Jezusa Chrystusa, uwalnia mnie. Oczywiście czasami możemy mieć skupienie na różne rzeczy. Bóg wie najlepiej, ale powinna być chęć do wolności. Jeżeli nie pragnie wolności, nie dostaje wolności. To ten wieczór zachęca każdy z was, aby przyjechali z tą chęcią w serca. Mieć taki Boży rodzaj gniew nad taką sytuacją, którą masz. Mówi, enough is enough. Wystarczy rzeczy, które ja chodziłem w niego. Wystarczy rzeczy, które szatan robi w mojego życia. Wystarczy niestabilne rzeczy, które mamy. Już żyłem, mamy ile lata? 29, 35, 38, 40, mamy ile lat? 60, mamy ile 70, mamy ile 38. Boże, te całe kupę lata. A ja jestem tak samo, ja robię tak samo, ja robię tak samo rzeczy, które robiłem, kiedy byłem nastolaka. Ja myślimy tak samo, jak myślał, kiedy było małe dziecko. Hej, nie, łamię to w imieniu Jezusa Chrystusa. Łamać to i pozwolę, aby moce Jezusa Chrystusa manifestowały w twojego życia. Co kochana, jakie dzieci Boże, zachęca każdy z was teraz, żeby modlili i mówi do Boga, pokazuj mnie, co ja potrzebuję, do czego wolność ten wieczór. I Bóg będzie prowadzić ciebie, mieć chęć, odrzucić te wszystkie rzeczy. Spotykamy dzisiaj wieczorem i doświadczymy Bożej mocy. Amen. Bóg jest dobry. Platformę, którą używamy, kiedy będzie się otwierała tą platformę, może być można pokazywać angielski na twojej platformę, ale idzie na dół, na dół jest to miejsce, które będzie zobaczyć, jest napisane tam, dotyka tutaj, aby zmienić języka i tam można dotykać, będzie zmienić języka tam. Jest taki, może być flagi Anglii. Jeżeli jest flagi Anglii, dotyka do tego flagi Anglii, będzie zobaczyć flagi Polski, to ma języka po polsku. I to idziemy tam i niektórzy ludzie mają już automatycznie i można tłumaczyć automatycznie. Możemy używać naszego smartfona albo lepiej używać komputery, zostawisz komputer, siedzisz, bo nie mieć komputery w ręce, albo to, co w twojego ręce. Zostawisz miejsce, robi dobre, bądź jak na nabożeństwo. Robi, aby twoje kamery do komputera czy gdzie widziało ciebie dobre. Siedzi tam i relaksować, nie bądź zajęty z telefonem. Jeżeli masz to powiadomienia, włączyć powiadomienia, żeby nie miałeś takiego rozproszenia. I daję co około 2 godziny dzisiaj. Może być mniej, ale maksimum 2 godziny, dać to 2 godziny. Ja zachęcam ciebie. Kiedy widzę inna osoba dostaje uwolnienia, ty też modlę się do Pana Jezusa Chrystusa. Nie zaczyna, o Boże, uwalnia ta osoba. Skupi się na siebie. Duch Święty dotyka każdej osoba. Zaczyna tylko, Boże, ja jestem też gotowy. Boże, dotyka mnie dzisiaj. Boże, dzisiaj jest mojego dzień. Boże, dziękuję, że uwalnia moja siostra. Dziękuję, że uwalnia moje brata. Ja też jestem gotowy. Nie bądź tam zaczyna krytykować. Jak ona można robić to? Jak to może się stało? Jakie to jest? Zgubię atmosfera. To skupi się na Pana Jezusa Chrystusa, Jego mocy i pozwoli, aby On dotykał ciebie. Kochana, nie jesteś spy. Nie zaczyna zobaczyć, o, co się dzieje tutaj, to się dzieje. Nie, skupi się na Pana Jezusa Chrystusa. Te ludzie, którzy są w Kościele, skupi się na Jezusa, pozwoli, aby On dotykał ciebie i pozwoli, aby On robił coś wspaniałego przez ciebie dzisiaj. Dzisiaj jest dobry dzień. Błogosławimy ten wieczór i ogłaszamy moc Ducha Świętego, ogłaszamy Jego zwycięstwo w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Jeżeli chcesz nagrywać dzisiaj o 14, jest pusta godzina. Jedyna osoba, która powinna przejść na 14, ta osoba rezygnowała na to spotkanie i 15, tak? 14 z 15. Co jeżeli chcesz przejdzie, można przejść dzisiaj i nagrywać i to będzie dobre. I łaska jest, że możemy mieć dobre nowiny jest, że możemy mieć drugi część naszego świadectwa. Jeżeli już tylko robiło świadectwo i czuję, że można wracać, wracasz i robi twojego drugi częścia i to będzie bardzo wspaniałe. Bóg jest dobry, jest mega dobry, będziemy słuchać te wszystkie świadectwo i będziemy błogosławione. Amen. Bóg jest dobry, kochany, błogosławię was, kochamy was, Jezus jest Panem i do zobaczenia dzisiaj wieczorem w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję za każdy z was, który jesteś z nami i błogosławię was. Amen. Hallelujah. O, Bóg jest dobry. Iza, błogosławię ciebie, Kasia Goleniewska, błogosławię ciebie, Kasia. Sabina, mama, błogosławię ciebie, Grzegorz, błogosławię Natalia, błogosławię ciebie, Grażyna, błogosławię ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Brighto, błogosławię ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa i każdy z was, który jesteś z nami, Jezus jest Panem. Dziękuję za ludzi, którzy oglądają na YouTube'a, kochamy was, błogosławię Piotr, błogosławię ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa i ogłaszamy, że Jezus Chrystus jest Panem. Hallelujah, amen.
Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, Bóg jest wielki. Kochamy was, kochani, do zobaczenia. O, dobra wiadomość, jutro, sobotę mamy chrzest. Chrzest wody w sobota. I jeżeli chcecie być z nami, to jutro daję znaki, zapraszam, dołącz do nas i to będzie bardzo dobry czas. Spędzimy czasy, będziemy mieć chrzesty i po chrzesty, ej, myślę, że będzie dobry czas. Będziemy siedzieć i mieć dobre rozmowy i to będzie bardzo dobry czas. Błogosławię was, kochani, błogosławię każdy z was i ogłaszamy moc Jezusa Chrystusa w waszego życia. I do zobaczenia dzisiaj o godzinie 18 i jutro na chrzesty. Amen. W niedzielę będziemy spotykać, kontynuujemy celebracja z takich wielkich rzeczy, które Bóg będzie robić dzisiaj, sobota i niedzielę. Amen. Bóg jest dobry, kochamy was i do zobaczenia. Amen. Hallelujah, Bóg jest dobry.